Burmistrzowi gratuluję tego, że został powołany do Narodowej Rady Rozwoju, gremium, które funkcjonuje przy prezydencie. Kancelaria Prezydenta jest na pierwszym etapie staraliśmy się dostosować Kancelarię Prezydenta, strukturę Kancelarii Prezydenta do wizji prezydentury i do tego, co, o czym pan prezydent mówił w czasie kampanii wyborczej. I między innymi dlatego powstało trzy nowe biura. Biuro do spraw dialogu i inicjatyw obywatelskich, bo pan prezydent cały czas powtarzał, że w Polsce jest potrzebny dialog i w Polsce jest potrzebne odbudowanie wspólnoty. I też pan prezydent mówił, że należy się szacunek tym wszystkim inicjatywom obywatelskim, które są zgłaszane przez reprezentatywne grupy społeczne. I właśnie w Biurze Dialogu Inicjatyw Obywatelskich jest takie miejsce spotkań, bo chyba tak to można najłatwiej powiedzieć. To jest miejsce spotkań, gdzie spotykają się różne strony i rozmawiają na wiele ważnych tematów. W tym momencie, kiedy do pana prezydenta jest skierowane do podpisu wiele ustaw, wiele ustaw bardzo, nawet bym powiedziała, kontrowersyjnych, to tam w tym biurze dialogu spotykają się grupy i rozmawiają i się ścierają. My jako Kancelaria Prezydenta nie skorzystaliśmy z żadnej taryfy ulgowej. My od pierwszego dnia jesteśmy rozliczani z obietnic. To jest biuro bardzo chętnie wykorzystywane teraz w czasie, w czasie kampanii parlamentarnej, bo bardzo często słyszę z ust oponentów e, politycznych, no jeżeli tak można mówić pana prezydenta, że biuro Duda Pomoc nie funkcjonuje. I proszę państwa, oczywiście, jeżeli ktoś szuka biura o nazwie Duda Pomoc, to takiego biura w strukturze Kancelarii Prezydenta nie znajdzie, no bo trudno by było w oficjalnej strukturze Kancelarii Prezydenta umieszczać biuro, które ma w, w członie nazwy nazwisko pana prezydenta. Natomiast jeżeli ktoś by poszukał biura o nazwie Biuro Interwencyjnej Pomocy Prawnej, to takie biuro funkcjonuje od samego początku, funkcjonuje w Pałacu Prezydenckim, bo na tym ogromnie zależało panu prezydentowi, żeby ta słynna Duda Pomoc, czyli Biuro Interwencyjnej Pomocy Prawnej, była z nim ściśle łączona. To jaki budynek jest, jaki budynek spełnia tą funkcję takiego, takiej bliskości, jak nie Pałac Prezydencki?
Już jest przygotowany.
Tylko Pałac Prezydencki.
O tym projekcie mówił pan prezydent na spotkaniu w Sławnie. To jest projekt kwota wolna od podatku. My tego projektu nie składaliśmy, bo on by prawdopodobnie taki sam podzielił los jak, jak projekt emerytalny. Czekamy na nowy parlament. W nowym parlamencie ten projekt, ten, te dwa projekty ustawy złożymy. Druga obietnica, którą złożył pan prezydent, to było, to było powołanie Narodowej Rady Rozwoju. I ta Narodowa Rada Rozwoju została wczoraj oficjalnie, formalnie już powołana. Ta rada funkcjonuje. W jej skład wchodzą, tutaj mi pan burmistrz pewnie poprawi, osiemdziesięciu siedmiu chyba ekspertów z różnych dziedzin. To są Osoby, które mają dorobek naukowy, to są samorządowcy, to są eksperci z różnego rodzaju dziedzin. Ta rada będzie się składała z siedmiu czy ośmiu takich, dziesięć, nawet dziesięciu takich podzespołów: edukacja, rolnictwo, zdrowie, ustrój, samorząd, gospodarka. To jest taka, takie główne, główne płaszczyzny dotyczące funkcjonowania, funkcjonowania państwa. I też, szanowni państwo, pan prezydent powoła w czwart-, w najbliższy czwartek jeszcze jedną radę. Radę, która wynika, której powołanie wynika z ustawy. Radę ustawy, którą w ostatnim, chyba w czerwcu, tak mi się wydaje, albo w lipcu uchwalił parlament, ustawy o Radzie Dialogu Społecznego. I pan prezydent w czwartek powoła Radę Dialogu Społecznego składającą się z przedstawicieli związków zawodowych ogólnokrajowych central reprezentatywnych, z przedstawicieli pracodawców i z przedstawicieli rządu. I ta rada się ukonstytuuje i będzie już takie formalne ciało, do, na, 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 też na płaszczyźnie którego będzie prowadzony tak zwany dialog społeczny.
Się składa i to dzisiaj praktycznie można powiedzieć, że obchodzę okrągłą rocznicę, jeżeli tak to można powiedzieć, prawie okrągłą rocznicę, bo nie sposób sięgnąć pamięcią. Tutaj ja oczywiście witam senatora Stanisława Gogacza, bo we dwójkę reprezentowaliśmy, można powiedzieć, że ziemię lubartowską, panie senatorze, i nie sposób nie cofnąć się pamięcią, bo to myślę, że to jest nasza wspólna rocznica, do takiego dnia dziewiętnastego październik dwa tysiące piąty rok, kiedy po raz pierwszy ja zostałam wybrana posłem, a chyba senator senatorem w, te, w tym czasie. I można pominąć, że, że teraz mija dziesięć lat naszej funkcji publicznej, z tym, że tak jak to bywa w moim przypadku, ja zakończyłam już swoją działalność parlamentarną siódmego sierpnia. I za ten czas, za te dziesięć lat chciałam Państwu serdecznie podziękować, bo to był z jednej strony czas takiej dla mnie wytężonej pracy, ale to była bardzo miła praca, bo również to była praca i dla Państwa, i z Państwem, więc za to serdecznie dziękuję. Ale to, co też mówię na każdym spotkaniu, że to, że w tym momencie pan prezydent postawił przede mną inne zadania, kieruje jego kancelarią, to nie zmienia faktu, że ja nie będę pamiętała, z jakiej ziemi <laughs> się wywodzę.